Witam, jestem MineTracerr, a to jest trzeci już odcinek serii Minecraft Hardcore. Tak, tutaj jeszcze jest, pobuduję troszkę, wykorzystam tego kobla, pobuduję. Dach będzie na przemian, kobel, drewno, kobel, drewno. No i tak, co ja wam tu powiedzieć? Nie mam bardzo co, skończę to budować. No i się zabieramy za zwiedzanie tego, co już zrobiłem. Czyli naszego domku. No i się skończył. Co zrobię teraz epickiego jumpa. Je, Geronimo! Kurde, au. To bolało. Tak, tutaj dirta wsadziłem, żeby nie było... Żeby zombiaki mi po prostu nie właziły. Tak, idziemy, idziemy, idziemy. Tu jest moja piwnica. W tej piwnicy ogólnie długo tutaj kopałem. No kopałem, kopałem, aż się dokopałem. Tutaj była lawa w tym miejscu, tylko że za dirtem ją zatagowałem. To było ogólnie jeziorko, takie dużo lawy. No i tak. Pokopiemy troszkę, rozkopiemy tutaj to. Tu będzie farma. Ogólnie. Tak, kopiemy, kopiemy, kopiemy. Jak się możecie już domyślić, narracja jest... Oj, kurde, się kopał. Narracja jest po nagraniu, ponieważ coś mi zaszwankowało, nie nagrało mi. I tak, gdzieś tu u góry. O, kop, kop. Muszę troszkę podgłośnić ogólnie. Matko, ja 11 minut narrację prowadzić. Kurde. Ale trudno się mówi. Tak, no nie mam przy sobie żadnego kilofa, zaraz mi się ten skończy. Będę jeszcze umyślnie kopał wszystko ręką, żeby mi nie padł. To i tak mi padnie. I tak, następny. Ogólnie zaraz wrzucę drugi no właśnie padnie kilof, zaraz wrzucę drugi odcinek, ponieważ ten dopiero co nagrałem. Jest dzisiaj 10. Odcinek powinien pojawić się za chwilę. Tak, motykę chyba. Nie, nie, zaraz zrobię 3 kilofy sobie. Mi się akurat skończyły. No i tutaj zauważyłem, że miałem jeszcze jeden stack kobla i mogłem kończyć dach spokojnie, ale wystarczy. Tak, zrobię sobie 3 kilofy, bo jak za chwilę zobaczycie, odnalazłem bardzo fajne coś.
Ogólnie to będzie za chwilę dopiero, ale ja zacznę to. No zacznę mówić, co się będzie za chwilę działo, bo to teraz trochę nudne jest. Się nudzam w tej chwili. Ale trudno. Tak, no kopiemy, kopiemy tutaj, gdzie wykopuję, będzie ogólnie dirt teraz, to pochodnie trochę trzeba machnąć, bo ciemno trochę. Ogólnie za chwilę tutaj będzie pełno dirtu, ponieważ tutaj będzie farma zboża, jak mogliście zauważyć w moim ekwipunku, no bardzo dużo nasionek. A gdy oczyszczałem teren na budowę, nazbierało się trochę. No i tak. No kopiemy, kopiemy. Dobra, wykop to. Nie masz łopaty? Nie, nie ma łopaty. I teraz uzupełniamy tutaj. Uzupełniam to dirtem, potem sobie jeszcze zaraz skoczę po motykę, ale to mi w sumie nic nie da. Przerobię jeden rządek i dojdę do wniosku, że to było bez sensu, ponieważ bez nawodnienia od razu wszystko będzie się rozpadać. Tak. Minecraft sobie zatrzymam chwilowo. Ale ogólnie sobie teraz będę coś w Minecrafcie robił. No i przy okazji będę też komentował, co się dzieje tutaj na ekranie. Biegam, rozświetlam. Tak. Od razu zapowiadam, że następny odcinek będzie poświęcony temu, co dzisiaj znajdę. Może będzie on nudny, ale nie będzie satysfakcjonował. Noc się zrobiła. Przerabiam właśnie drewno, ponieważ zrobić motykę chciałem, no ale jak mówię, to na nic mi, niczym mi to nie pomogło, ponieważ ziemia nienawodniona od razu będzie wracać. Oj, kurde, spadłem sobie w normalnej grze. Ziemia nienawodniona od razu będzie wracać do pierwotnego stanu, także to mi nic nie dało. No jak widzicie właśnie. Kurde. Tak, tutaj będę miał, tu będę kopał ogólnie na kopalnię. Taką... Nie lubię tej spirali zwykłej. Spiralkę ogólnie zwaliłem od JJ-a.
Także, no, kupiłem trochę tutaj, już nie mogłem zbierać kobla, więc musiałem coś wywalić. No, trafiło na oko pająka, którym był w tym momencie no niepotrzebne całkowicie. To jest, nie wiem w ogóle po co oni to robili, nie wiem, czy to jest do alchemii potrzebne, czy co. No ale... No, kop, kop. I tu się natknąłem na rzecz, która będzie no atrakcją następnego odcinka. O ile to nie zginę oczywiście. Muszę wybrać się troszkę pozbierać żelaza. Tam w sumie też znalazłem tego żelaza. Ale... No i zbroję jakąś sobie machnąć, bo w zbroi to zawsze bezpieczniej. Tak. Może w się tam trochę ciemno było. A ja pochodnie jak zwykle nie miałem. Ogólnie znalazłem tutaj 12 żelaza, które przyda się oczywiście. Więc zrobię sobie zbroję. Tu było dużo lawy i problem z nią niesamowity. Ja w tej chwili, gdy wy oglądacie to, co ja robię, ja sobie kończę dach w domku. Co by mi normalnie endermany się nie tepły. Węgla było tam, nie było go zbyt dużo, ale też już zbierać go nie mogłem, miałem pełne eku. Także na początku następnego odcinka wybiorę się po drewno, bo mam go mało, a na skończenie dachu jest mi potrzebne. Także to jak coś, to żeście usłyszeli, to to było buzią. Bez skojarzeń, proszę. Oj, tutaj trochę mnie wciągło i nie mogłem wyjść z tego nurtu. Mało co nie wpadłem w lawę. Tak. W końcu sobie poradziłem z tą wodą, z lawą też. No ale jak mówię, nie było to zbyt łatwe ogarnąć tą lawę. No i już prawie się zawiodłem tym, że nie znajdę tam totalnie nic w tej jaskini, ale jednak była bardzo, bardzo obfita, długie korytarze ma.
Także myślę, że opłaci się w następnym odcinku tam iść. I ogólnie ja w tej chwili się będę chyba wyłączał. Po prostu nie będę już więcej nagrywał. Tutaj. Nie będę już więcej komentował, bo to raczej nie ma sensu. Tu nic ciekawego nie ma. Obiekt mi się skończył, a dobra, miałem jeszcze. Nic tu ciekawego nie ma. Znajdę troszkę żelaza i ogólnie, także ja już będę się z wami żegnał. Komentujcie, subskrybujcie. Żółty magiczny guziczek, jak to mówi JJ Joker. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć. Tu mam żelazo. O, dobra, cześć.